Dzień dobry, nazywam się Przemek Staroń. Wiecie, powiem szczerze, że mam zawsze problem. Co roku, kiedy wiem, że mogę pomóc, co jest samo w sobie super, a jednocześnie muszę wybrać. Chodzi oczywiście o 1% podatku. Tak sobie co roku myślę, komu pomóc i mam <laughs> poczucie, że ten wybór jest bardzo trudny. Jednakże ja jestem fanem kreatywnych rozwiązań i zawsze myślę sobie, no dobra, jeżeli nie mogę pomóc komuś za pomocą przekazania 1% podatku, no to mogę pomóc w inny sposób. Wiecie, to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że pomagać można na sposoby przeróżne. Bardzo. Jednakże ten 1% podatku jest czymś niezwykle symbolicznym. Bardzo symbolicznym i zawsze kojarzy mi się z taką świadomością, że 100% ludzi, innych istnień, bo zwierząt przecież także potrzebuje pomocy, a ja mogę pomóc tylko 1%. Ale myślę sobie też, że mogę pomóc aż 1%. Być może o to w życiu chodzi, żeby doceniać te milimetry, o które przesuwamy świat do przodu, kiedy temu światu pomagamy. Wiecie, ten rok, który jest za nami, jest rokiem bardzo trudnym. W tym sensie, że pandemia pokazała... Nie muszę tego tłumaczyć. Grupa, która w sposób szczególny doświadczyła problemów związanych z pandemią, to jest grupa dzieci i młodzieży. Ponieważ prawda jest taka, że człowiek dorosły, nawet jeżeli ma różnego rodzaju dramaty w życiu, ma też zasób doświadczeń, który umożliwia mu odniesienie tych problemów właśnie do, po prostu do tego zasobu doświadczeń, który jest pewnego rodzaju matrycą. Dziecko, młody człowiek tego nie ma. W związku z tym potrzebuje szczególnej ochrony. Naprawdę szczególnej. Nie tylko on sam, ale także jego prawa, które jakże łatwo łamać w tych dzisiejszych czasach. Jest to straszne, ale nie chodzi przecież o to, żeby załamać ręce, tylko żeby robić, co się da. Kiedy czytam o tym, co spotkało dzieci w czasie pandemii, jak wzrosła przemoc domowa, jak patrzę na rozlewającą się dyskryminację legitymizowaną odgórnie, to wiem jedno. Naprawdę trzeba robić wszystko, żeby chronić dzieci i ich prawa. Dlatego właśnie ja w tym roku 1% swojego podatku przeznaczam na Komitet Ochrony Praw Dziecka.
No, ten komitet to już jest niezły 40-latek. <laughs> Akurat w tym roku obchodzi tak piękną, <clears throat> okrągłą rocznicę. Wiecie, ja powiem szczerze, że przyglądam się działaniom Komitetu Ochrony Praw Dziecka od dawna i jestem totalnie pod wrażeniem, co ten komitet robi. Bo robi dobro i robi bardzo konkretne dobro. Bo nie tylko współpracuje z wieloma podmiotami, firmami, nie tylko współpracuje z wydawnictwami, nie tylko robi genialne akcje społeczne, ale robi także tę pracę najważniejszą dla danego istnienia, czyli pracę od dołu. Robi to, co jest potrzebne każdemu dziecku, indywidualnemu dziecku. Mediację, konsultacje, terapię. I wiecie co? Ja naprawdę cieszę się zawsze, zawsze, kiedy uświadamiam sobie, że spotykam kogoś, kto chce uczynić świat dzieciom przyjazny. Przepraszam, to chyba z emocji. I myślę właśnie, że Komitet Ochrony Praw Dziecka dokładnie to robi. Robi, działa, realnie czyni ten świat przyjazny dzieciom. Bo myślę, że właśnie ten świat taki być powinien. Wiecie, ja mam świadomość, że mogę pomóc tylko na poziomie 1%, ale cały czas wiem, że mogę pomóc aż na poziomie 1%. I on w tym roku leci do Komitetu Ochrony Praw Dziecka. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co zrobić z tym swoim tylko aż 1%, to zapraszam, zróbcie to, co ja. Natomiast chcę cały czas podkreślić, że to jest 1%. To nie jest tak, że przekażemy 1% i możemy zapomnieć. Nie, nie, nie. Wręcz przeciwnie. Powinniśmy szukać dalej. Jak pomóc, jak pomagać codziennie, nieustannie. Dlatego to róbmy. Posuwajmy ten świat codziennie o milimetry do przodu i czyńmy go bardziej przyjaznym dzieciom i wszystkim istnieniom. Serdecznie pozdrawiam.